Cześć! Dzisiaj opowiem Wam coś i pokażę. Czyli w tym roku zmieniliśmy piec węglowy na pelet i kupiliśmy sobie pelet. I bardzo dobry, wspaniały. Popatrzcie, to jest wiaderko, a połowa wiaderka to jest praktycznie 2,5 tygodnia palenia peletem. Naprawdę wspaniały pelet. A teraz chcę ten popiół wysypać i wgrabić w mój ogródek, który już nie będzie ogródkiem, bo już żadnych pomidorów nie chcę. No, wszystkie mi zczerniały, ale pokażę Wam jeszcze niespodziankę. Mam tutaj paprykę. Co prawda tu papryk już nie ma, ale nam nie zmarzła. No i teraz właśnie cały ten popiół będę sypać pod rośliny. No hej.